Wiesz, Milagros, nie gniewaj się. Ja tam nie mam nic do tego twojego całego Meksyku, ale jednak co cywilizacja, to cywilizacja.
Ale w Meksyku też była cywilizacja.
E, no jaka tam u was była cywilizacja? Ja mówię o prawdziwej cywilizacji, europejskiej.
No ale tam byli Aztekowie, Majowie,
No widzisz, ty mówisz o jakichś dzikusach, a ja mówię o prawdziwej cywilizacji. No co zostało z tej waszej meksykańskiej?
no, piramidy.
Oj, nie, nie, Milagros, no coś ci się pomyliło. Piramidy są w Egipcie. No, a ja mówię o nauce. Że na przykład taki Kopernik. No słyszałaś chyba o Koperniku. Kopernik! No to ten, co stwierdził, że Ziemia lata wokół Słońca.
Ale ten to był Galileo Galilei.
Ale skąd? Kopernik! Polak! No albo ten, no. Yy, yy, potem yy, yy, ten... Yy, o, Chopin.
Uwielbiam Chopina. Ale to Francuz.
Ale jak no? Najczystszy Polak z Polski. Francuz.
No ale nazwisko ma jak francuski.
Ojej, nazwisko to jeszcze o niczym nie świadczy. Tak, mnóstwo mieliśmy wielkich Polaków w historii. Całe mnóstwo. No i Polek oczywiście też.
Tak pamiętam, ta y, Walentyna Tiereszkowa, pierwsza kosmitka.
To Ruska. Ja myślę na przykład o Marii Skłodowskiej.
Nie znam.
Nie znasz? Milagros, to ty mówisz, że ojciec ciebie uczył o Polsce, a ty o Skłodowskiej nie słyszałaś? No przecież to ta, co dostała dwie nagrody Nobla za swoje wynalazki.
A, no tato, tak się uczyłam, ale to Maria Curie.
No, no widzisz. Słuchaj, Milagros, ty mieszkasz w Meksyku, to jest w Ameryce, nie?
Si.
No to ty tam znasz bardzo dużo ludzi. Bogata jesteś.
Znam.
A Kłosa znasz? Kłos, takie nazwisko.
I kto to jest ten Klos?
Kłos, mój pierwszy mąż. Wyjechał.
Też do Meksyku.
Nie, nie, do Stanów.
Aha. Do Kalifornii.
Do, do Chicago.
Oj, to jest tak daleko od Meksyku.
A.
Dobry wieczór.
O, to jest właśnie Piotruś, syn Ewy.
Cześć! Ja jestem twoja ciocia. Jestem siostra ciotczana twojej mamy.
Naprawdę?
Ach, to ja już pójdę. Ewa niech zadzwoni.
No właśnie, a gdzie mama?
Ja zwariuję. Ja tego wszystkiego nie wytrzymam.
No tak, nie wygląda to dobrze, ale musisz być silna.
Ale ja już nie mam siły. Nie wszystko naraz.
No tak to już w życiu jest, jak się wszystko wali, to właśnie naraz. Ale nic nie trwa wiecznie. Jeszcze i w twoje okienko słoneczko zaświeci.
Ja już bym tak bardzo chciała poukładać sobie te wszystkie sprawy. Ale nie mogę. Wiesz co, Małgorzato? Mi się czasami wydaje, że wszyscy sprzysięgli się przeciwko mnie, żeby mnie zgnębić.
Nikt się nie sprzysiągł przeciwko tobie, Ewa. Tylko zły los tak to wszystko skomplikował.
No co ja mam teraz robić?
Przeczekać. <laughs> Rachunek szczęścia i nieszczęścia zawsze w życiu się równoważy.
A, to nieprawda.
Zobaczysz, że mam rację.
A kiedy?
Mm. Tego to ja niestety nie wiem.
Dobry wieczór, Adam.
Cześć, Piotrek.
Co robisz?
Nie uwierzysz, ale jestem jeszcze w pracy.
O tej porze?
Tak jakoś się dziwnie złożyło. Co się stało?
Nie, nisko. Tak sobie pomyślałem. Ale pewnie nie będziesz miał czasu.
Mów, co sobie pomyślałeś. Hm.
Mam jeden kłopot z matmy. Moglibyśmy się jutro spotkać?
Oczywiście.
A na pewno będziesz miał czas?
Dla przyjaciół zawsze mam czas.
To gdzie?
To może ja przyjadę jutro rano, jak będziesz szedł do szkoły. To poradzimy coś na ten twój problem z matmy.
Dzięki.
To co, do jutra.
Do jutra. Adam, jesteś moim najlepszym przyjacielem, wiesz?
Tak? Cieszę się. A teraz idź już spać, bo jutro nie wstaniesz.
Dobra, cześć.
Na razie to ja muszę zająć się Magdą. Ja teraz widzę, że ja byłam dla niej zbyt pobłażliwa. Ja myślałam, że jak ja jej będę pozwalać na wszystko, to ona wtedy zbliży się do mnie, że będziemy dobrymi przyjaciółkami i nic z tego nie wyszło. Pozwoliłam jej zamieszkać z tym narkomanem. I teraz zbieram tego owoce.
Tak, ja też myślę, że to był błąd.
Ale ja wtedy myślałam, że nie ma innego wyjścia. Ja nie chciałam ranić jej uczuć. Ja wiedziałam, że ona chce uratować tego chłopaka. Wszystko załatwiłam z dyrektorem. Boże kochany, gdybym ja wiedziała, że to się tak skończy.
Niestety nikt z nas nie zna przyszłości. I to nie byle kto ci to mówi, tylko stara wróżka Małgorzata. Ale na razie z Magdą nie jest jeszcze tak źle i myślę, że wszystko się uda wyprostować. <laughs> Musisz być dobrej myśli.
Piotrusiu, jeszcze nie śpisz?
Nie chce mi się spać.
Nie wstaniesz do szkoły.
Wstanę, zaraz idę.
Co tam u ciebie w szkole?
Normalnie.
Normalnie to znaczy dobrze czy źle?
Normalnie to znaczy nudno.
To posiedź jeszcze chwilę i zgaś światło, dobrze?
Dobrze. Zostaw.
A po co ci ta pusta szklanka?
No jakby mi się chciało w nocy pić.
No to ci przyniosę wody.
Sam sobie wleję. No porusz się.
Magda, do cholery. Przecież masz klucz! Pan mecenas? Co za miła niespodzianka.
Widzę, że się wysypiasz.
O tak, staram się dbać o zdrowie.
To dobrze, siadaj, pogadamy.
Co jest? Jakaś nowa propozycja?
No, można to tak nazwać.
Zamieniam się w słuch.
Rozmawiałem z Magdą. Mówiła mi o waszych planach.
Romantyczne, nie?
Zamknij się, teraz ja mówię. Znasz moje stanowisko w tej sprawie?
Domyślam się. Chociaż Magda mówiła mi, że pan się zgadza.
I co, ty jej uwierzyłeś?
Nie jestem idiotą. Tylko biedna Magda nie zna swojego tatusia. Ja znam.
To mi oszczędzi tłumaczenia. Zostawisz moją córkę w spokoju.
Ale ona mnie kocha.
W co ty grasz? Bo nigdy nie uwierzę, że chcesz się żenić. Za dobrze cię znam.
Może ja naprawdę chcę się ustatkować?
O co ci chodzi?
Dobrze mi tu będzie. Teraz, kiedy Magda dostała to mieszkanie. Za jakiś czas odziedziczy depozyt.
Tak myślałem. Zapłaciłem ci za testament i miałeś zniknąć.
Sytuacja się zmieniła.
Masz zniknąć. Rozmawiałem o tym z moją żoną. Gotowa jest ci za to zapłacić.
Zapłacić ona? Wczoraj tu była i nie wspomniała o tym słowem.
Jak miała mówić przy Magdzie?
Ale rodzinka. No, handlowałem z panem, mogę z pana żoną.
Cieszę się.
A ile chce mi zapłacić?
Powiedzmy piętnaście tysięcy.
Tak nisko wycenia pan swoją córkę?
Nie wyceniam córki, tylko ciebie. Ile chcesz?
Wycenia pan córkę z mieszkaniem i depozytem.
Krótko, ile?
Przynajmniej dwa razy tyle.
Zostawisz ją w spokoju?
Pomyślę.
Znikniesz z jej życia raz na zawsze.
Okej.
W porządku, porozmawiam z żoną. Potem się z tobą skontaktuję.
Zaparzę herbatę.
Ty?
A co w tym dziwnego?
Wszystko. Dziecko nie widziało, żebyś kiedykolwiek pokalała się jakąś pracą.
No wiesz,
No jedz, bo się spóźnisz.
Zdążę.
A późno już jest.
Jak chcesz, mogę cię podwieźć. Zaraz jadę do agencji.
Nie, przespaceruję się.
No to nie zdążysz.
Zdążę. Nie mam dzisiaj pierwszej lekcji.
Tak, słucham. Tak, to ja. Bogdan? No dobrze. To będę czekać.
Wczoraj była u ciebie ta <laughs> Milagros.
O Boże, na śmierć zapomniałam.
Mówiła, że się umówiłyście.
Tak, umówiłyśmy się. Ja muszę do niej zadzwonić, przeprosić.
A nie martw się, zabawiałam ją.
Wyobrażam sobie.
Spędziłyśmy bardzo miły wieczór.
Dziękuję ci.
No to co to za świństwo?
Herbata.
Taka lura? Na szczęście wiem, czego się można po tobie spodziewać, bo inaczej to...
Dla mnie jest bardzo dobra.
Zaparzę ci nową.
Obejdzie się. Wypiję w pracy. Na razie, Ewa. Cześć, Piotrusiu.
Nie, ja chyba tego dłużej nie wytrzymam.
Nie przejmuj się. Przejdzie jej.
To ja też już idę.
Piotruś.
Już, pa.
O, cześć, synu. A co, ty jeszcze w domu?
Cześć, zdążę.
Tak? Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dostanę kawy?
Dobrze, zrobię ci.
Nie, nie. Ja zrobię.
Możemy porozmawiać? U ciebie?
Dobrze.
Cześć.
Cześć. Co to za problemy z matmy?
Nie będziesz się gniewał?
Nie, dlaczego mam się gniewać?
No bo ja tak naprawdę nie mam żadnych problemów.
To co jest?
No, mam uwagę.
Naprawdę uważasz, że lepiej porozmawiać z Jackiem, a nie z Magdą?
Tak myślę. Przecież z Magdą już rozmawialiśmy, ty i ja, i, i co? Nic. Nic z tego. Powinnaś z nim porozmawiać, bo ja jestem zbyt nerwowy, mogę, mogę mu jeszcze zrobić krzywdę, a tego nie chcę. Zaproponuj mu, żeby... No najlepiej jakąś sumę, żeby odszedł stąd i zostawił Magdę w spokoju.
Za ciągłe gadanie na lekcjach?
No, ja nie rozmawiałem ciągle na lekcjach, tylko od czasu do czasu.
Nie podoba mi się ten pomysł, Bogdan.
Ale dlaczego? Przecież to ćpun pójdzie na to.
Ja tego nie zrobię, to jest wstrętne.
A nie jest wstrętne to, co on robi z naszą córką? Przecież oni śpią ze sobą.
Nie wiem, być może.
I co, mówisz to takim spokojnym tonem?
Wrzaski tutaj nic nie pomogą.
No tak, ale twoja mama mówiła, że jesteś grzeczny, że nigdy nie było z tobą problemów w szkole.
No bo nie ma ze mną żadnych problemów, ale to był wypadek, no bo posłałem list i nie, nie otrzymałem go, nie otrzymałem odpowiedzi i, i pytałem się o tą, i pytałem się o tą odpowiedź, i, ale no pani Urma to zauważyła i pomyślała, że ja nie uważam na lekcji i mi wstawiła uwagę.
Ale co ja mam z tym zrobić?
No podpisz mi ją.
Ja?
No tak.
Mm.
Dobrze. W takim razie, jaką masz propozycję? Nasza córka jest w niebezpieczeństwie, czuję to.
Wiem o tym. Wiem. Wiem, że być może on jest złym człowiekiem. Chociaż gdyby udało się go wyciągnąć z narkotyków.
O czym ty do cholery mówisz?
Wiem, co mówię. Chciałabym, żeby dał się wyleczyć, bo uważam, że wszystkie jego kłopoty wynikają z uzależnienia. A w ogóle powinniśmy uszanować wybór Magdy.
Kiedy powiedziałem ci wczoraj o tym ślubie, to mówiłaś zupełnie co innego.
Oczywiście, że do ślubu nie można dopuścić. Ale nie możemy zabronić Magdzie spotykania się z nim.
Ale twoi rodzice przecież...
No ale przecież tata się wyprowadził.
Nie no, przestań, widziałem go, wchodził do waszego domu.
Ale tata krzyczy na mnie ciągle.
Ona się za nim stoczy, czy ty tego nie rozumiesz?
To właśnie dlatego trzeba go z tego wyciągnąć. Gdyby był zdrowy, to może wszystko byłoby inaczej. Może wtedy poznalibyśmy prawdziwe oblicze Jacka, nie wiem.
Nie no, ty mnie załamujesz.
No a mama?
No, a mama ma swoje sprawy, ciągle nie ma jej w domu. Wolałbym, żebyś ty mi podpisał.
A jakby ona ci powiedziała, że chce wyjść za, za Araba, Murzyna, to co, też nie miałabyś nic przeciwko temu?
No, dlaczego miałabym mieć? Jakby był uczciwym człowiekiem?
No dobrze. Słucham w takim razie twojej propozycji.
Rozmyślałam przez całą noc. Może, może my mamy za mało cierpliwości. Traktujemy go jak zdrowego człowieka, on przecież wcale nie jest zdrowy. Może jakbyśmy traktowali go jako pacjenta, to wszystko byłoby inaczej, nie wiem. Każdy ma prawo do miłości.
Piotruś, ale ja nie jestem twoim opiekunem.
No ale jesteś dorosły, jesteś moim przyjacielem. Przecież nic nie popełniłem takiego strasznego.
Dobrze, podpiszę. Ale nie będę podrabiał żadnych podpisów, podpiszę swoim nazwiskiem.
Jasne, jesteś super.
No dobrze, ja nie chcę się kłócić. Róbmy to, na co nas stać. To co? Spotkasz się z nim?
Dobrze. Porozmawiam z nim. Spróbuję go przekonać, żeby się poddał leczeniu. On uważa mnie za wroga. Wyjaśnię mu, że tak nie jest. Może mi uwierzy. Powiem mu, że jeżeli się nie zmieni, to straci Magdę. Porozmawiamy z nim oboje.
Nie no, ja nie mam zamiaru.
Wiesz co, no nie wiem. Dobra. Jedziemy do szkoły. Nie będę ci ciągle podpisywał uwag w dzienniczku.
Uważam, że dobrze powinnaś się przygotować do tej rozmowy. Najlepiej spotkać się z nim tam, gdzie będziesz miała przewagę. Tutaj nie przyjdzie. Może do mojej kancelarii? Dlaczego nie?
Ona i on, niebo i grom, losów ciągła zmienność. Ona i on, morze i ląd, jedność i odmienność.
Miłość sama przyjdzie nieproszona.
Wtedy każdy szybko, bardzo szybko się przekona.
Od kiedy świat tylko trwa, Adam wciąż z Ewą gra. Ludziom na złość, piekłu wbrew, bieguny dwa łączą się. Od kiedy świat tylko trwa, Adam wciąż z Ewą gra. Ludziom na złość, piekłu wbrew, bieguny dwa łączą się.
Od kiedy świat tylko trwa, Adam wciąż z Ewą gra.
Ludziom na złość, piekłu wbrew,
bieguny dwa łączą się.